Hej, witam Cię serdecznie. Dzisiaj dalszy ciąg mojego odcinka, który nagrałam wczoraj. Z tego względu, że był on za długi, musiałam go nagrać jeszcze raz. Um, I musiałam się zmieścić w tych dziesięciu minutach, także dzisiaj um, powiem Wam troszeczkę o moich przemyśleniach. O moich przemyśleniach um, odnoszących się do, um, do wzięcia odpowiedzialności. Pewnie nie raz byłeś w takiej sytuacji lub byłeś słuchaczem, gdzie ktoś opowiadał, że no słyszał, że tam gdzieś ktoś jest, kto robi coś, rzeczy niesamowite, ale robi to bez dyplomów, robi to w sposób naturalny, ale ty tam nie idź, bo wiesz, bo ten człowiek, jeżeli coś ci się stanie, to ten człowiek nie weźmie odpowiedzialności za twoje życie, ponieważ on nie ma odpowiednich kwalifikacji, dyplomów i tak dalej. <clears throat> Cóż ja mogę teraz na to powiedzieć? Otóż widzisz, lekarz absolutnie nie bierze żadnej odpowiedzialności za czyjeś zdrowie. Absolutnie. Lekarz nie posiada żadnej odpowiedzialności za to, czy jego pacjent umrze, czy jego pacjent wyjdzie ze szpitala bez ręki, bez nogi, bo to jest to, co oni robią. Jeżeli jest no, noga już w bardzo złym stanie, to obcinają nogę. Jeżeli biodro jest w złym stanie, to trzeba włożyć coś sztucznego, metal. Że jeżeli ręka, obcinamy, oko wycinamy, przecinają, wycinają. To jest to, co oni uwielbiają robić. Um, ale wrócę do odpowiedzialności. Taki lekarz absolutnie nie ponosi żadnej odpowiedzialności za pacjenta. Czy pacjent umrze na stole operacyjnym, czy umrze później w hospicjum, czy umrze później w domu, taki lekarz nigdy nie poniesie żadnej odpowiedzialności za, za stan pacjenta. Dziwne, prawda? Dlaczego nie ponosi odpowiedzialności? Ponieważ działał tylko i wyłącznie według procedur. Według procedur, yy, które narzucił system. System, w którym wszyscy żyjemy. Dlaczego ten lekarz Nie poniesie żadnej odpowiedzialności za to, co zrobił, za to, że pacjent mu zmarł, za to, że wiedział, że może zrobić coś innego, zamiast użyć leków, wiedział, że może podać inne naturalne substancje lub zastosować inne naturalne metody, ale tego nie zrobił. I pozwolił z czystym sumieniem umrzeć pacjentowi. Dlaczego się tak dzieje? Dlatego, że żyjemy w chorym systemie e, opartym na kłamstwie i na zyskach. To trzeba sobie powiedzieć. To trzeba sobie powiedzieć, że tak się dzieje. Lekarz boi się podać pacjentowi naturalną substancję, naturalną witaminę, ponieważ może być wtedy y, ukarany. I tak się dzieje w dzisiejszych czasach. Tak się dzieje, że lekarze są karani za to, że leczą pacjentów nielegalnie, wbrew systemowi, wbrew regułom. Czy to nie jest przykre? Płakać się chce. Płakać się chce, że, że y, lekarz, który wie, że lekarstwami niczego nie zdziała, wie, że podanie jakiejś tam witaminy uratuje danego pacjenta, on musi to zrobić, ale nie w szpitalu, tylko on to musi zrobić w podziemiu, gdzieś w garażu, w podziemiu, żeby ratować tego pacjenta, ale musi to zrobić tak, żeby nikt nie widział. Bo jeżeli ktoś to zobaczy, to takiego lekarza podaje się do sądu i ten lekarz traci y, prawa do wyko- wykonywania zawodu. Dlatego mnóstwo lekarzy po prostu boi się. Wie, że przychodzi do niego pacjent i on od początku wie, że on tego pacjenta nie wyleczy, podając mu cały czas to samo, cały czas te same lekarstwa. On od początku wie, że to jest spisane na straty, ale on nie może zrobić nic, bo on ma ręce związane. Czy zastanawiałeś się, dlaczego, ja się nad tym zastanawiałam, dlaczego w szpitalach nie ma na przykład suplementów? Dlaczego w szpitalu nie podaje się ludziom suplementów? Dlaczego się o tym nie mówi?
No nie mówi się, bo na suplementach się nie zarobi. Na witaminach się nie zarobi. Na ziołach się nie zarobi. Czy, czy wiesz, że lekarz, który, który jest chory, czy wiesz, że on szuka innych rozwiązań? Czy wiesz, że taki lekarz, on nie pójdzie do swojego jakiegoś kolegi lekarza, żeby mu przepisał y, leki, bo on wie, że to nie działa. On to podaje pacjentom, bo za to mu płacą. To jest jego praca, ale on nie poda tych samych leków swojej rodzinie, swoim znajomym, a tym bardziej sobie. Smutna prawda. Eee, smutna prawda i tutaj naprawdę y, apeluję do wszystkich, y, aby, aby się obudzili. Aby się obudzili, ponieważ y, jeżeli my będziemy cały czas zakupować lekarstwa, antybiotyki i tak dalej, ten cały system, ten biznes farmakologiczny, on będzie tak długo żył, tak długo żył, dopóki ty będziesz zasilał ten biznes. Ja, ja już wyszłam z tego. Ja jestem na zewnątrz. Ja zrozumiałam, że nie chcę być w tym, uczestniczyć w tym. Ja nie chcę zasilać biznesu farmakologicznego. A jak jest w twoim przypadku? Czy ty już wybrałeś? Pozdrawiam cię serdecznie i zapraszam na jutrzejszy film.